Uczniowie, czas minął! Chodźcie do szponotorium!
Okej, no to muszę lecieć. Miejcie fajne jam session, dobra?
Jeżeli ktokolwiek ma to wygrać, to ty, synu.
Pa, skarbie!
Pa, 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 pa!
I tym samym zaczynamy nasze przesłuchanie. Clawd, ty pierwszy.
U nas w Bechim szkodniki zwalcza się również muzyką, a ja najbardziej lubię zwalczać je grą na flecie. Instrumenty dęte bardzo uspokajają. No, to gram. <gasps> Nigdy wcześniej tak nie było.
Podoba mu się.
Ogromny szacun za ten sound! Mój ziom Clawd to umie zagrać.
Brawo, Clawd! Ale będziemy musieli zaczekać do końca przesłuchań, aby poznać decyzję Krakena. Franki, twoja kolej!
Jedna z części mojego mózgu pochodzi od gitarzysty, który grywał jazz. Damy czadu!
Rób swoje, łaskoteczku. Okej, ten głupi pająk do niczego się nie nadaje.